Siema, jestem Ernest i dzisiaj, jak zawsze, zagramy sobie w Fortnite'a. Dzisiaj spróbujemy z innymi się zaprzyjaźnić i mam nadzieję, że się uda zaprzyjaźnić z nimi, po raz miałem Adliego 6020, który naprawdę był miły jeszcze na wy. Dzisiaj, jak zawsze, sprawdzimy, znaczy nie jak zawsze, sprawdzamy ludzi, czy są mili, czy będą ludzie, czy będą ludzie. Mam nadzieję, że będą, bo jak nie będą, to będzie, wiecie, że będzie klapa, jak nie będzie. Dobra, jak to się odpala, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Bo to rozwinie mój kanał. No. Okej. I to się odpala, czy się w końcu nie odpala? A, wiecie? Okej. Więc co, czekamy na... O. Są ludzie już. Są ludzie, już się tam biją. O. Dobra. Więc właśnie będziemy sobie tu właśnie korzystać i sprawdzimy, czy będą ludzie. Jeszcze zanim sprawdzę, spróbuję znaleźć takiego. Okej. To jest Mirrizler. Mirrizler. Okej, a ani nie umiem tego przeczytać. Dobra. 4, 3, 2, 1. No. Dobra, gramy. Okej, let's go. Okay. Teraz bierzemy sobie te. Oto. Powiem wam, jak raz sobie grałem na tym trybie, ludzie są chorzy na łeb. Ludzie są dosłownie chorzy na łepetynę. Nie. Oni to wiecie co robili? Oni po prostu czekali na mnie. Znaczy w sumie chłop co zrobił, to naprawdę. On to normalnie wziął to. Wziął... Nie umiem po prostu powiedzieć. Dobra. Teraz sobie skakujemy.
Teraz, dobra. I teraz polecę sobie tutaj. Tutaj. I czekamy i będziemy po prostu zabijać graczy. Mam nadzieję, że nie będą wkurzeni. Okej, jest tam jeden jakiś. Leją. Stoi po prostu. Lampi. Nie wiem, gdzie on jest. Okej. Okej, i pum! Powiem wam, jestem słaby w ten tryb, bo ja nie umiem budować. Okej, dobra. Okej, dobra. Ty, co ja zrobiłem? What the fuck? Dobra, lecimy na dwóch typków. Na dwóch mikro typków. Dobra. Pierwszego. O kur... Nie no. Oni nie zdali sprawdzianu. Essa. Weź się uspokój. Czy ja w ogóle coś w ogóle im zadaję? Wyjdzie, wyjdzie, wyjdzie. Oż ty, kurde. Nie! Nie no. Co ja zrobiłem? Jakby mój ni... No widzicie, mam 56 6 zabójstw. Dobra, dobra, jedziemy ich. Dobra, dobra, dobra. Dobra, skaczemy. Kurwa, ty. Już się to zabunkrował. Ty. To nie widzi? To nie widzi? Nie, nie. Aha. Nie, no ja już nie mogę. Już tak nie mogę po prostu grać. Jestem już za słaby, naprawdę. Ja ciągle umieram. Ja nie wiem, co już muszę poprawić. Dobra, zamiast tego... Kurwa. Dobra, zamiast tego biorę nie wiem. Wiem, że tak się nie gra, no ale... Co mogę zrobić inaczej? Okej. I pierwszy to chyba dostał laga mózgu.
No i teraz wszyscy będą się na mnie rzucać. A jednego killa nie zrobiłem. Dobra. Dobra, ja naprawdę jestem słaby. I brum. I brum. I brum. O fuck. Ja mam kraka. 36. O, to jest na strzała. Nie! Co ja zrobiłem? Naprawdę, co ja robię? Co ja robię ze swoim życiem, naprawdę. Nie, on nawet nie doskoczy tam. Dobra, kolapsujemy go. O ty, ja nie widzę, ty, ty. Aha. Dobra, wiecie co? Dobra. Wchodzimy po prostu na inny tryb. Na pewno nie na to. Ja naprawdę już nie potrafię grać. Naprawdę. Co ja robię? Co ja robię złe źle? Że ja po prostu umieram. Umieram. Dobra, teraz spróbujemy wygrać na tym. Na tym. Teraz spróbuję je zagrać na batylce. Okej. Robi się. I robi się. Okej. Okej. Ja powiem wam, że ja nienawidzę takich graczy, którzy grają katanami jak nie wiem co. Walą tymi katanami i inni nie mają szans, kurde. No i no to jest dziwne. Okej. Okej. Okay.
Nie, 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 nie. Jest. No. Okej. Dobra. Dziękujemy. Czy nie dziękuję? Znaczy, nie wiem, co mam powiedzieć. Dobra, lecimy. Sobie. Ja nie wiem, czemu ja po prostu tak zaznaczam. Nie wiem po prostu. Okej. To. Gdzie to, gdzie to, gdzie to, gdzie to? Tutaj nie. Tutaj. To jest broń? Nie, to nie jest. Nie, to jest. Nie, to kurwa. No to nie jest. No to jesteśmy. Tu już mamy kraka. Dobra, umrę, umrę. No tu umrę. Tu umrę. Nie! I po co mi teraz ta maska ognia, kurde? Jak ja teraz potrzebuję tego. Dobra, dobra. Nie. Okej. To był chyba najgorszy lód. To na całym świecie. Muszę jakiegoś mikrocykla zabić. Dobra. Gdzie on? Nie, nie umrze. Nie! Nie zabiłem go nawet! Super ta gra! Co to jest, kurde, za gra, kurde? Mi się już naprawdę nie chce. Mi się już naprawdę nie chce, kurde. Tak grają, kurde. Gdybym nie miał tej pompy. Właśnie, noga zabolała. Pierdziele! Ja nie wiem, co ja złego robię. Może nawet nie umiem się budować? To już jest złe. Gdybym ja go pierwszy zauważył, to by na pewno było lepiej. Kurwa.
Okej, to znowu czekamy. Nie, jak po tej rundzie będę mieć top 10, wychodzę i gramy inną mapę. What to? Żelastwo. Mamma mia, żelastwo. Dobra. Teraz nie popełnię tego błędu. Nie! Nie, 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 co ja żem zaznaczył? Tutaj. Tutaj. Okej. Mam nadzieję, że wszystko dobrze widzicie. Po trochę też nie widzicie. Gdzie? Mam nadzieję, że będziecie widzieć. Dobra. Okej. Dobra. Okej, tutaj jest dużo broni. Dobra. Raz, dwa, trzy, cztery. Dobra, już cztery broni. Nie są. Więc nie jesteśmy już zgubieni. To nie wiem, czy to broń są. Bo może to się okazać, że to jest budulec. O fuck. O fuck, ty, świstaszek. Ja nie gram na... Ty, to są naprawdę takie bambiki? Proszę by miał. Dwa, dwa! Nie wytrzymam. Ty, co to są za ludzie? Ty, oni naprawdę nie potrafią chyba grać. No nie mogę już tak grać, naprawdę. Oni tam się strzelają. Wiecie, jak to są takie kurde boty. Ty. Oni naprawdę nie potrafią grać. Jak ja myślałem, no, że to będzie dobrze, że oni będą to dobrze grać. No ale chyba jakoś nie jest. Oni się tam po dole leją. Kurde, wszędzie. Dobra.
Bęk. Dobra, nie mogę. Okej, dobra. Uuu, ale fajny dropik. Dobra, no to zamiast tego. Ty, jaki fajny dropik, żem dostał. Okej, dobra, teraz mogę iść. Wiem, że ja mam uzupełnionego kewa, ale dobra. Okej, to teraz sobie szybko ucieknę. Okej. Teraz spróbuję polecieć na pociąg. Bo tak. Dobra. Teraz spróbuję polecieć na pociąg, tylko nie wiem, czy to się uda. Pewnie już ktoś go zlutował, ale chyba nie. Okej, dobra, dobra, dobra. Dobra. Czemu to nie ma zawsze takiego nitra, kurde? Dobra. Więc robię. Okej. Teraz tędy. Jedź tym busem, kurde. Czy tym autem. Okej, dobra. Fuck, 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 fuck. Lepsza jest legendarna broń. I dobra, w dupie to mam. Kurwa, ty leci jakiś... Kurwa debil. Kurwa, no debil, no. Kurwa, tam jest debil jakiś. Kurwa, pa. Gdzie, że to widzicie? Ale jakby mu sztucera zawalił, to by dostał. Mam nadzieję, że będzie miał. Co? Dobra. Oż ty kurwo. O, świstaszek. Świstaszku. To by coś się nie pomyliło. Okej. Okej, tak. Okej. Teraz idziemy już na pociąg już. Nie ma czasu już na pociąg. Prawda. Nie. Ty, bo oni tutaj się leją. Po to. Po na to. Po, ja się tak dziwiłem. Gdzie ty kurwa jesteś? Dobra. Ty, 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 ty. Ty bambiku. Okej. Pamiętajcie o kodzie SzymonFN. Okej, dobra. S, S, S. Coś w tasku. W sumie tak się zdziwiłem, ile on mi kurde zadaje. To nagle o to chodzi. Okej. Ile, gdzie on miał? Tutaj. Jako tako te itemy, dobra. Dobra, najwyżej to sobie to wezmę te potki. Jedna!
Dobra, będę mieć już pusto. Naprawdę, co się tutaj dzieje, to naprawdę jest dziwne. No, dobra. Idziemy teraz znaleźć najbliższego, czyli on jest tutaj. Pompę. Czyli co mam? Pompę czy auto? Jak widziałem, jak widziałem. Gdzie tego kurwa widzę? No, dobra, dobra. Dobra, umrę. Super. Ej, ej! No! Dobra, wiecie co? Zmieniamy, zmieniamy. Ty, ty. Dobra, nie, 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 nie. Zmieniamy, zmieniamy tryb. Już nie wytrzymam. Dobra, wiecie co? Albo nara.